Opakowali gmach niemieckiego parlamentu, pokryli wybrzeże Sydney prawie stoma tysiącami metrów kwadratowych tkaniny, a podczas ich wystawy parasoli zginęła turystka. W ich pracowni nigdy nie było krzesła, rysowali zawsze na stojąco, a on dla zdrowia zjadał jedną główkę czosnku dziennie. Rozmawiamy sobie dzisiaj o Christo, artyście bułgarskiego pochodzenia i jego żonie Jeanne-Claude, ich największych i najciekawszych dziełach, a także o tym, co rozróżnia land art od ambalażu oraz czy naprawdę da się opakować wyspę. Christo, a właściwie Christo Władimirow Jawaszew, urodził się trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, a jego małżonka, którą poznał podczas malowania portretu jej matki, Jeanne-Claude, urodziła się tego samego dnia i tego samego roku. On w Bułgarii, ona w Maroko. Christo już od małego zaczął wykazywać artystyczne predyspozycje. W wieku sześciu lat rozpoczął naukę rysunku i malarstwa za namową swojej matki, byłej asystentki dyrektora Sofijskiej Narodowej Akademii Sztuki, którą tę szkołę on sam później ukończył. Jeanne-Claude z kolei w trakcie swojego dzieciństwa zakosztowała nauki w Maroku, Francji, Szwajcarii i Tunezji. Aż po zdobyciu tytułu licencjata zaczęła naukę jako stewardessa. Tak, ta kobieta, która okaże się kilkadziesiąt lat później jedną z najbardziej wpływowych kobiet w sztuce, w ogóle mogła tą sztuką się nie zajmować. Poznali się w Paryżu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, jak wspomniałem, podczas malowania portretu matki Jeanne-Claude Priscildy de Guillebon. Początkowo Christo był zauroczony siostrą artystki, a sama Jeanne-Claude była w tym czasie zaręczona i niedługo miała wziąć ślub. Ostatecznie jednak nie przeszkodziło im to w zostaniu kochankami. I los chciał, że wpadli. Jeanne-Claude, co prawda będąc w ciąży ze swoim kochankiem, wyszła za narzeczonego, lecz tuż po miesiącu miodowym rozstali się i Jeanne-Claude z Christo zaczęli swoje wspólne, oficjalne życie. Rodzice dziewczyny nie byli na początku pozytywnie nastawieni do chłopaka. No nie ma się co dziwić, bo pamiętajmy, że Christo urodził się w Bułgarii i był uchodźcą. To sprawiało, że jego pozycja finansowa i społeczna była dosyć niska. Koniec końców urodził im się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku syn Cyryl, a para rok później zaprezentowała światu swoje pierwsze, takie wielkie przedsięwzięcie. Jednak powiedzmy sobie najpierw, w jakim nurcie tworzyli. Praktycznie głównie w dwóch. Stali się mistrzami ambalażu, z francuskiego oznacza to opakowanie, który polega na właśnie opakowywaniu, okrywaniu różnych elementów istniejących w przestrzeni.
Lecz ich imiona teraz są głównie kojarzone z land artem, czyli sztuką ziemi. Jest to forma działań artystycznych, które stanowią zamierzoną przez twórcę mniejszą lub większą ingerencję w środowisko naturalne, często z wykorzystaniem naturalnych procesów zachodzących w nim. Ingerencja ta może być subtelna, chwilowa, która zniknie wraz z na przykład wiatrem lub przypływem morza, bądź też taka, która będzie trwała długie lata i zachwycała swoim wizjonerstwem. I tu rodzą się kontrowersje, czy przez takie zabiegi nie deformuje się naturalnego krajobrazu bezpowrotnie, nie niszczy się środowiska stworzonego ręką natury? Land art często miał właśnie to piękno natury ukazywać poprzez podkreślenie niezauważanych bądź wynikających z takiej zautomatyzowanej percepcji człowieka i jej cech. Wróćmy jednak do głównych bohaterów naszego odcinka. Jakimi projektami wsławiła się nasza dwójka? Zacznijmy sobie od jednej z ich pierwszych prac. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa wykorzystali gotowe produkty, takie jak beczki po ropie, które połączone ze sobą stworzyły zaporę w wąskiej ulicy Paryża, Rue Visconti. W tym samym roku zaczęli również coraz mocniej skłaniać się ku ambalażowi. Opakowywali w tkaninę różne przedmioty codziennego użytku, takie jak na przykład motocykl. Celowali jednak dalej. Wysyłali pisma między innymi do władz budynku korporacji na Times Square w Nowym Jorku, a nawet do Galerii Nazionale di Arte Moderna w Rzymie, a co więcej nawet do MoMA. Jednak wszyscy im odmawiali. Nikt nie chciał spełnić szalonej zachcianki kontrowersyjnej pary artystów, by na kilka tygodni opakować ich siedzibę i być częścią artystycznego projektu. Co zresztą, jak dowiecie się za chwilę, nie było niczym nienormalnym w tamtych czasach, gdyż niektóre realizacje para przekładała w czasie nawet o ćwierć wieku, bo tyle zajęło im uzyskanie zgody między innymi na opakowanie Reichstagu czy ustawienie bramek w Central Parku. Jednymi z ich przełomowych projektów działalności było między innymi pokrycie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku tkaniną odcinek australijskiego wybrzeża o długości prawie półtorej kilometra, a także dwa lata później rozwieszenie czterystumetrowej pomarańczowej kurtyny w dolinie w stanie Colorado. I co ciekawe, o tym drugim projekcie powstał krótkometrażowy film dokumentalny, który dostał nominację do Oscara. My jednak skupimy się teraz na zabójczych parasolkach. Zabójczych nie tylko z wyglądu, bo naprawdę zginęli ludzie, ale od początku. Christo z żoną wpadli na pomysł, by, uwaga, ustawić ponad tysiąc trzysta niebieskich parasolek w Japonii oraz ponad tysiąc siedemset żółtych w Kalifornii. Anegdota głosi, że musieli się jak zawsze wykazać dużą dozą cierpliwości w trakcie negocjacji z japońskimi hodowcami ryżu, a przez sześć lat ciągłych spotkań z nimi wypili zaoferowane im sześć tysięcy filiżanek zielonej herbaty. Taka jedna parasolka miała sześć metrów wysokości i prawie dziewięć metrów średnicy.
Obie wystawy zobaczyło łącznie aż trzy miliony ludzi, którzy zrobili sobie z nich nie tylko atrakcję turystyczną, ale również miejsce na pikniki czy miejsce na odprawianie ceremonii zaślubin. To świetnie pokazuje, jak sztuka land artu może mieć pozytywny wpływ i służyć społeczeństwu, i jak może zapierać dech w piersi. I to dosłownie, ponieważ pewnego razu w trakcie burzy jedna z parasolek zawaliła się na turystów. Jedna kobieta zmarła, kilka osób zostało rannych. Niestety podczas demontażu projektu również zginęła jedna osoba. Pięć lat później dokonali wreszcie czegoś, o czym marzyli od kilkudziesięciu lat i co przynosi im do tej pory chyba największą rozpoznawalność. Okryli budynek niemieckiego Reichstagu, tworząc przepiękne, imponujące widowisko za pomocą stu tysięcy metrów kwadratowych błyszczącej tkaniny i siedemnastu kilometrów liny. Chcieli dokonać tego już dużo wcześniej, jednak nigdy nie dostali zgody. Dopiero udało im się to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku z pomocą ówczesnej przewodniczącej parlamentu. Chodzili od drzwi do drzwi do każdego biura parlamentarzysty, pisali listy, podania, prośby. I udało się. Prawie pięć milionów ludzi mogło podziwiać nową wersję Reichstagu, a srebrzysta tkanina podkreślała proporcje tego imponującego budynku i eksponowała jego cechy budowy. Innym ich bardzo znanym i imponującym projektem było ustawienie siedmiu i pół tysiąca pomarańczowych bramek w Central Parku w Nowym Jorku, z których powiewały również pomarańczowe tkaniny. Na tle szarości krajobrazu miasta, bo wystawa odbywała się w środku zimy, tworzyły one wrażenie płynącej rzeki o długości łącznej trzydziestu siedmiu kilometrów. Nie wszyscy byli z tego projektu zadowoleni, szczególnie rowerzyści, gdyż mieli zakaz jeżdżenia ścieżkami Central Parku, na których były ustawione owe bramki. Co ciekawe, Jeanne-Claude i Christo zawsze sami finansowali swoje przedsięwzięcie. Nigdy nie prosili ani o dotacje państw czy miast, ani o zapomogi jakichś fundacji artystycznych na realizację swoich dzieł. Sama wystawa w Nowym Jorku przyciągnęła, uwaga, ponad cztery miliony turystów z całego świata. Przykrym jest fakt, że był to ostatni wspólny projekt Christo i Jeanne-Claude. Ulotny i tymczasowy, jak wszystkie inne, rozebrany i przeznaczony częściowo do recyklingu. Dla Christo i jego żony ważne było to, by nie ingerować w dane środowisko z widocznym złym efektem. Co ciekawe, przez wiele lat cała śmietanka splendoru i sławy spływała tylko i wyłącznie do Christo. O zasługach jego żony w procesach twórczych i kreatywnych dowiedzieliśmy się dopiero po trzydziestu latach od pierwszego ich projektu. Dlaczego? Wcale nie z powodu, że świat jest i był seksistowski. Sama Jeanne-Claude podjęła taką decyzję z uwagi na fakt, że no okej, świat był i jest seksistowski. Trudno było w tamtych czasach przebijać się artystkom, nie były one brane na poważnie i nie chciała, by to przeszkodziło im w realizacji wymarzonych przedsięwzięć.
Gdy przemieszczali się, wybierali podobno dwa różne samoloty, by w razie katastrofy przeżyło jedno z nich i mogło kontynuować ich wspólne dzieła. Oboje jednak już nie żyją. Jeanne-Claude zmarła w dwa tysiące dziewiątym roku, a Christo w dwa tysiące dwudziestym. Chociaż byli wielkimi artystami, ich projekty przyciągały miliony turystów, to tak jakby nie zostawili po sobie nic, prócz filmów, rysunków, dokumentów czy zdjęć. Bo czy zastanawialiście się kiedykolwiek, jakie piękno kryje się w prostych przedmiotach i zwykłych materiałach? Sztuka nie zawsze musi być tylko i wyłącznie w muzeach i galeriach, a nasza para głównych bohaterów to udowodniła. Potrafili oni przekształcić przestrzeń miejską w swoje własne płótna. Zmienili to, co już często było doskonałe i piękne, w coś, co zachwycało jeszcze bardziej. Jak brzmi tytuł tego odcinka, opakowali wyspę, a raczej ciąg jedenastu wysp archipelagu w Miami za pomocą różowej tkaniny. Dzięki temu podkreślili ich piękno, kształt, a różowy kolor chyba już na zawsze zagościł w skojarzeniach z Miami Vibes. Co więcej, samo przygotowanie zajęło trzy lata. Przez ten czas wraz z naukowcami badali wyspy, by sprawdzić, jak najmniej zaingerować w to środowisko przecież żywych, dzikich stworzeń. Ostatecznie udało się nie naruszyć go w żadnym stopniu, a podczas demontażu tej instalacji dodatkowo wyłowiono z okolicznych wód ponad czterdzieści ton śmieci. Pośmiertnie zrealizowano projekt, o który też walczyli przez sześćdziesiąt lat swojego życia, aż do jego końca. Dla uhonorowania ich artystycznego dorobku życia władze Paryża wydały wreszcie zgodę i osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku łuk triumfalny zamienił się w bryłę otoczoną srebrzysto-błękitną tkaniną przewiązaną trzema kilometrami czerwonego sznura. Jak zawsze wzbudził on różne emocje, skrajne, prowokacyjne, ale czyż właśnie nie od tego ma być sztuka? Przecież jednym z jej założeń jest prowokowanie do dyskusji. Dajcie znać koniecznie, co wy myślicie o artystycznych działaniach Christo i Jeanne-Claude, która praca wywarła na was największe wrażenie, a także czy artyści swoimi działaniami faktycznie powinni ingerować w środowisko naturalne, czy jednak kompletnie nie powinni czegoś takiego robić. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie też zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!